Witam was bardzo serdecznie, kochani, na trzecim odcinku C S G O Skinsa. Dzisiaj rozpoczynamy e, klasycznie, bym powiedział, czyli na samym początku. Mamy cztery skinki, e, tyle uczestników, tutaj Sebuś, nie wiem kto to, ale wpłaca, wpłacił najwięcej. Tutaj mamy tylko Pema i tutaj mamy tylko nikogo. A, mordeczki, z poprzedniego odcinka oczywiście rozdajemy tutaj ziomeczkowi Kotula, e, emeczkę. Tak jak było oczywiście to uzgadniane, także dziękuję bardzo za wzięcie udziału, emeczka jest twoja. Szybkie info, mój kodzik, e, fistaszjo, jak sobie wpiszecie, aktywujecie, możecie, macie dwa złote dziesięć groszy na start, e, dziesięć procent do doładowania i darmowego daily case'a, którego niestety jeszcze otworzyć nie możemy, ale mamy za to balansik, itemów trochę powygrywałem, trochę posprzedawałem. Klasycznie komentarz, like i w następnym odcinku rozlosuję kolejnego zwycięzcę, kto wygra ode mnie jakiegoś skinka, a dzisiejszym skinkiem będzie... Dzisiejszym skinkiem do wygrania będzie Deagle, konspiracja, a także komentarz, łapeczka i kogoś sympatycznego rozlosuję, któremu rozdam ten skinek. Wracamy do C S G O Skinsa. E, mamy siedem i pół koła balansu, dzisiaj szalejemy, szaleństwo totalne. E, rozpierdalamy dzisiaj system, także gram dzisiaj na totalnym grubasie, nawet się nie zastanawiam. E, po prostu klikamy pierwszą bitwę, naprawdę jakąś taką, e, żeby była sympatyczna, ale też żeby nie była jakaś taka turbo droga, powiedzmy, żeby była do stu pięćdziesięciu złotych, uważam, że będzie to akurat e, ok. Zróbmy sobie jeszcze tego, ktoś mi pisał jeszcze dzisiaj, żebym akacze zrobił, także zrobimy akacze. Nie pamiętam, co to za ziomek mi tam pisał w komentarzu, że zrób bitwę samych akaczy. No to kurwa zrobimy bitwę samych akaczy w takim razie, tak jak on chciał. Za dwie stówki polecimy sobie i zobaczymy, czy coś tam jorgnie. Pierwsza zajebista. Pierwsza skrzyneczka jak najbardziej spoko. Prawie się zwróciła dwukrotnie. Druga troszeczkę gorzej. No i wychodzimy niestety na minus. Naprawdę ten skar jest taki drogi. Ale to pierwsza bitwa, taka mówię, rozchodniaczek tak zwany, tak? Tak jak na wesele się przyjeżdża i pije się takiego pierwszego rozchodniaczka, żeby tylko zaskoczyć, tak. Tutaj też taki rozchodniaczek, czy się wygra, czy się przegra, nieważne, to jest rozchodniak. Ym, może nawet to wygramy, ale zobaczymy, raczej nie. To już na pewno nie wygramy. Nie ma szansy. Chyba że z tego dropnie jakieś dwie stówy, ale to wątpię, że z tego coś poleci. Awka, no to nic nie warte. Ale było blisko. Dobra. Robimy sobie szybko następną bitewkę. Zróbmy sobie tak. E, albo może zróbmy sobie kurwa na przykład tak. Zróbmy sobie trzy jesterki. Standardowy. Wierzę w mojego farcika, e, że coś tu pierdolniemy mocnego. Mm, swoją drogą to jest dobra skrzynka. Masz za dwie stówy, a jester, że możecie każdy item trafić, jest okej, kurwa. No i oczywiście. No dzisiaj kurwa underdog, jak sam skurwysyn. Dzisiaj niestety underdog. O, zobaczymy, może coś lutnie. Okej, okej, okej.
Ja pierdolę! Dwie kosy! Ty kurwa, ale farcik po naszej stronie. Ja jebie. No to do rozdania chyba coś będzie, co? No bo to już wypada. Ja pierdolę. Ale zasadziło, ale miałem farcik po naszej stronie, czutka była. No to teraz, no to dobra, jak była czutka, A K czterdzieści siedem, pięć skrzynek. Chociaż jak jesteśmy dorobieni, to nawet, łap, nawet zrobimy taką. A zrobimy taką, jeszcze w Gold Feverka wsadzimy. Standardowy, ale na trzy osoby. Na trzy? Na trzy osoby. Cztery to jest zawsze troszeczkę za duże ryzyko. A jednak mimo wszystko, no i proszę bardzo, już jakiś mich, mnich wbił, spoko. Zobaczymy. Mhm. Akwamarynka. Proszę bardzo. Ktoś tam z polecenia mi dał te akacze, żeby zrobić. No, nie myliłeś się, mordo. Dzięki, może coś ci też rozdam. Kurwa, pięknie to wygląda. No takiego farta to jeszcze nie miałem dawno, naprawdę. Kurwa, pięć, cztery pod rząd, kałachy, no, zapowiada się. Zapowiada się. O, jak Factory New, no, o, dobra. Ta akwamarynka Factory New jest warta ponad kafla, więc raczej nie chciałbym, żeby ktokolwiek ją trafił, a jak wygramy sobie tą bitkę, to naprawdę będzie spoko. Jest już kurwa przepięknie. Jest wykurwiście, po prostu jest przepięknie. Mamonka leci do plecaczka. Oj, tutaj chyba... Okej. Jest zajebiście. W dzisiejszym dniu jest zajebiście. Jest kurwa przepięknie. Sprzedajemy sobie to. E, i w końcu mam hajs, żeby pootwierać. Kochani, dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy, kiedy wujek jest dla was yy, litościwy. Litościwy. Otwieram. Dla was leci koska. E, ale to dla was leci ko... O kurwa. No nie no, bez przesady. Ja pierdolę. No żeby trzy pod rząd i żeby nawet nie, nie, nic nie dropło. O Jezu, nie no fatalnie, fatalnie, fatalnie to wygląda. Dobra, może, może tego, może tego klasika. Raz. Nic, może dwa. Nic, może do trzech razy sztuka. O kurwa, trzy stówy w dupę. E, dobrze. To w takim razie weapon case'ik razy trzy. Kocham tą skrzyneczkę. Moja jedna z ulubionych skrzynek. O, o kurwa, no tu jest przepięknie. Przepięknie. Przep... No ale to też tak przepięknie, jak nie przepięknie. No dobra. Chociaż kurwa tutaj jeden procent, pół procenta. Tutaj dwadzieścia, dwadzieścia pięć. No jeszcze kurwa raz można by spróbować tą skrzyneczkę. Aj, wiedziałem, czutki nie było totalnie. Jak nie ma czutki, to nie otwierajcie skrzynek. Musi być na, na daną skrzynkę musi być konkretna czutka, bo jak nie ma czutki, to... Ostatnia skrzyneczka, moi drodzy. Ostatni tak zwany e, rozpierdalator trzy tysiące. I tu już ładujemy, kurwa, załadujemy go, dziada jednego. Dziada załadujemy, ale tylko na dwie, niestety na... Dobra, załadujemy sobie tu. Załadujemy...
Czy to... Dobra. Dwa i pół koła, dwie osoby, standardowy. Witam. Zobac- Zobaczymy, może ktoś nam dołączy tutaj do bitewki. Patrzymy, nie uciekamy, mamy ziomeczka. I tu niech się dzieje wola nieba. Oby oczywiście dla nas ta wola nieba się działa. No bo jak ja nic kurwa nie trafię, no to nie będę miał z czego nagrywać, kurwa, że tak powiem. I będzie kiszka. Także piękny, pięknie, pięknie pierdolnęło, aż, aż mnie kukle swędzą. Przepięknie to wygląda. Przepie... No to A W P lepsza troszeczkę. sto pięćdziesiąt dwadzieścia siedem, mogłoby być lepiej z tego. Okej, Tech Cyrex, no Cyrex kurwa dojebał. Dojebał mi do pieca, dwa skiny już jest na zero. No tutaj stówka maksymalnie. sto trzydzieści. Nawet się nie zwróciło. Deagle lepszy, no stówka tak samo będzie okolice. Kurwa sto dziesięć. No i tutaj, proszę państwa, no jesteśmy już do pizdeczki. A nie, to okej, dobra, stówka, okej, okej. Case Hardened, mega mi się podoba, chciałbym kiedyś tego skina, ale cały niebieski, chociaż to pewnie kosztuje z pięćdziesiąt tysięcy. Ale tak pod inwestycję, o kurwa, no i przejebaliśmy. Ostatni, no dobra. Przejebaliśmy, Good Knife jest... Dzień dobry. No ale to taka bitwa... Nie satysfakcjonuje mnie to tak szczerze, nie satysfakcjonuje. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, kurwa. I teraz, kurwa, pod chuja ich zrobimy. Teraz zrobimy... Albo, kurwa, czuję, że... Nie, czuję, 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 że pod chuja ich zrobimy. Czuję, że pod, chu... pod chuja ich zrobimy. A my dwie nawet, kurwa. Cztery osoby underdog. Nie pierdolimy się w tańcu. Ostatnia bitwa, siedem koła zostawiamy, dwie kosy, pięć koła, jedenaście tysięcy balansu. Dziękuję bardzo. E, także pamiętajcie, kodzik fistaszjo. Im wy bardziej mnie wspieracie, tym ja później mogę wam wypierdalać jeszcze lepsze skiny. Yy, I no w następnym odcinku już planuję, no i chuj, planuję już koskę wam jakąś fajną, ciekawą, sympatyczną rozdać. Także mam nadzieję, że tak się stanie. Yy, I cóż, bym jeszcze więcej rzekł. Balansik jest piękny, balansik jest piękny. Kurwa, gambli, no, przejęzyczyłem się troszeczkę. O kurwa, cztery Asimowy kosa. Nie wygląda to dobrze. No, jak Alex coś trafi fajnego, to może kurwa, może chyba właśnie kurwa jestem milionerem. Ja pierdolę! Ja pierdolę, nie wierzę w to. Dobra, dobra, okej, dobra. Dobra, okej, dziękuję. Ja se to zostawiam. W następnym filmiku prawdopodobnie będzie do rozdania ta oto koska. Także zapraszam bardzo serdecznie tutaj na moje rozdawanie prezentów. Cóż mogę powiedzieć, warto, opłaca się, mało osób startuje. No i jak widać, szansa jest ogromna, żeby trafić sobie jakieś skinki, a wrzucam codziennie, codziennie praktycznie wrzucam po jednym skinku za stówkę. Z racji tego, że wypadł nam bio, no to wrzucam wam i dwie kosy, wrzucam wam tą oto koskę.
do wygrania i może tą nowe też wam wrzucę do wygrania. Oczywiście minimalna wpłata osiem czterdzieści, ja nie żydzę, u mnie jest legitnie, kurwa. U mnie jest legitnie, u mnie się wygrywa. Dziękuję za odcinek, cześć, hej, pa!